Jedziemy, znaczy jadę robić nowy tatuaż do Sopotu i gościu powiedział w ogóle, no właśnie w tym sęk, że facet powiedział, tak zwykle robię przed tatuażem.
A życia trochę.
Pamiętaj, wyśpij się, najedz się, przyjdź wyspanym i najedzonym, bo to jest najważniejsze i bez alkoholu i bez kofeiny z rana, nie? <laughs> Nie wyspałem się i jeszcze nie jadłem śniadania.
<laughs> Jeszcze jestem najebany. <laughs>
<laughs>
A muszę jeszcze do Sopotu dojechać. <laughs>
O Boże, umyjemy samochód, jedziemy do Sopotu. Ja pierdolę. Woo! Dobra, już się pobudziłem. <laughs> Wszystko mi latało w bagażniku. I teraz tak śmiesznie, ale jest. B M W w Mustangu. Rano dopiero dojeżdżamy.
I remember when we said everything will happen.
Mm. Muszę iść zapłacić za parking najpierw. Porozmawiam za chwilę, idę zapłacić za parking.
I remember when we said everything will happen.
Kupiłem bilecik. Mam słuchawki. Niezbędny rekwizyt do robienia tatuażu. Ze względu na to, że mnie wszystko boli. Tak dosłownie.
Bo mnie boli, nie?
Operatorze, bierzesz swojego drona?
Tak, drona z obiektywami, z filtrami. Co tam jeszcze jest?
Ej, Mustang? To Mustang, amerykański samochód i masz tutaj Ride 'em Cowboy. Słuchawki, jak mówiłem, niezbędny rekwizyt, który potrzebuję do tatuażu, bo mnie tatuaże bolą, naprawdę, mnie po prostu bolą tatuaże. Jestem osobą, którą wszystko strasznie boli. Nauczyłem się, że ja mogę wytrzymywać dwie trzy godziny maksymalnie, bo po dwóch, trzech godzinach nie mam gorączki, czuję się dobrze, jest fajnie. Jak robiłem przez sześć godzin ten tatuaż, to po sześciu godzinach była gorączka, byłem osłabiony, senny, masakra. Don't judge me, tattoo. Idziemy do Michała. Ej, spoko to wygląda. Takie małe, ale ładne. Mi się podoba.
Speluna, kurwa.
Siema.
<laughs> A ja się zastanawiam, nikogo tu nie ma. Dzieramy się?
No.
Znaczy ja się dzieram.
Ty się dzierasz, a ja ci zrobię dziarę.
A ty dzierasz mnie. Tak.
Tak. Tak jest, tak jest układ.
Dogadani.
Stoi.
Uj.
Mamy w sumie ten różowy fragment, więc można by to wrzucić, nie?
O, no.
Tam był ten, tam był ten napis, no, tak nie, nie robię tego dokładnie, bo to tylko chodzi o to, żeby poglądowo, no.
Fajnie, że usunąłeś już ten napis. Dokładnie, zarąbiście. A wiesz, że ja od... Yy, będąc nastolatkiem chciałem ten tatuaż? Czy, a ja jestem stary, więc ja tak od dobrych piętnastu lat o tym myślę.
No i dopiero teraz się... No. O cholera.
No.
No to czuję się normalnie zaszczycony, to widzisz.
Więc co sądzisz, jesteś w stanie czy raczej nie?
Spoko. Yy, tak, spoko.
Bo tak, bo byłoby tak trochę trudno w tym miejscu, nie?
Nie, słuchaj, odbijemy sobie wzór, zobaczymy, jak to się to zakryje. Blizny jako takie to ja nie widzę za bardzo, nie? Znaczy, o dobra, no coś tam jest, dobra.
Ale no właśnie nie, bo mój to odpadło tak, że normalnie widziałem, pod, yy, wiesz, tak jak masz pod skórą, nie? Jest taka, taka brzydka już taka maść, krew trochę, wszystko razem.
Mhm. Mhm. Mhm.
To tak odpadło, się zdziwiłem, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
No. No, jak się robią strupy, to właśnie może odpaść z tuszem, nie?
No, a ja miałem problem właśnie z tą jedną osobą.
To jest ten problem.
Ja to zrobiłem po prostu, że na moim zadupiu w Wejherowie poszedłem do kogoś, kogo nie znam i chciałem sobie zrobić, tak jak ci powiedziałem, też takie małe dodatki.
No.
Zrobiłem sobie śnieżkę, serduszko i piorun, którego w ogóle nie widać tutaj, więc ja potrzebuję kontur, żeby ktoś mi zrobił kontur do niego i wszystkie trzy nie chciały mi się goić.
A, dobra. Był wzór tego, no.
I co, widać go w ogóle koło?
Nie.
No właśnie, jest ledwo widoczny.
Ja go widzę, nie?
Mm.
Nie musisz pisać Wejherowa, jak się wstydzisz, może być Gdańsk albo Sopot.
Ja mam tutaj. Zrobiłem sobie, jak córka moja się urodziła.
Dino.
Dinozaur i serduszko i kwiatek.
Naprawdę się stresuję.
No, no, no. Zobaczymy, jak to będzie blizny.
Ten mi się podoba.
Ten ci się podoba.
Dobra, chwila. Lecimy dalej, Mati, wytrzymaj, wytrzymaj i znowu mnie cisnął, nie? To był najgorszy mój tatuaż, nie? Ale najbardziej go też lubię. No, ale dlatego on ma bardzo dużo ubytków. Nie wiem, czy widzisz, nie? On nie jest wszędzie ładnie pokolorowany, ma bardzo dużo takich białych plam jeszcze, no bo ja strasznie krwawiłem. On mówi, że on, on by chciał, żebym przyszedł drugi raz na uzupełnienie.
No. No, na dobicie, no.
No to musi to zrobić z pięć lat temu, a nie poszedłem, ja się boję. <laughs> to, to tak bolałeś, tak telepałem.
Ja pierdolę.
Wyłączam się oglądając seriale, więc bardzo często odpalam sobie Netflixa. To też się nauczyłem już kilka lat temu, że odpalam sobie serial, słuchawki i on. Bo nie dość, że y, nie chcę za bardzo gadać w czasie robienia tatuażu, plus dwa i tak nie mogę tatuażyście przeszkadzać. Y, niech się lepiej skupi niż na robocie. Muzyka, tu jest akurat spoko muzyka, ale bardzo często w salonach tatuażu leci taki, taki ciężki rock, taki metal bardziej nawet wręcz. I ja nie lubię takiej muzyki, aż takie <laughs> ja pierdzielę, ja tego słuchać nie mogę. I ja zawsze, pamiętam, się wkurzałem. No i nauczyłem się właśnie po kilku latach, że serial albo muzyka, ja zupełnie nie zwracam na to uwagi, że tak szybko czas leci, bo bardzo szybko mi czas leci od razu.
Słuchaj, lecimy sobie dezynfekcję miejsca.
A!
Już boli?
A coś ci pokażę, patrz.
No. Bang! O! Powiedz mi, czy jest ci mm, ważne, żeby to było w jakiejś konkretnej konfiguracji, czy obojętnie jak, jak, jak...
Nie ma dla mnie znaczenia.
Nie ma znaczenia, tylko byleby przykryć to serduszko.
No.
Dobra, okej. No, serduszko sobie zakryjemy tym różowym fragmentem.
Fajnie. Tak.
Trochę tam może, może przebijać, nie? Bo siłą rzeczy.
Nie, to nie ma znaczenia.
Ale no będzie zakryte, tak czy siak, nie? Już go nie będziesz widział.
No, fajnie.
Pozdrawiamy tego tatuażystę, który zrobił to serduszko.
To jest ten moment, kiedy ja wiem, że on koloruje. Bo skoro mam same kolorowe tatuaże, ja wiem, kiedy jest kolorowane. <laughs> To zawsze mi boli, no. Zupełnie inny ten próg bólu. Ale do tej pory, jak nie kolorowałeś, było ideolo, naprawdę, było przepięknie.
Tak?
Teraz cię nienawidzę.
Myśmy skończyli generalnie. Pytanie do ciebie. Czy chcesz, żebym coś poprawił? Spójrz sobie na dziarkę i powiedz mi, czy coś chciałbyś, żebym dorobił.
Hmm.
To nie jest równomiernie wypełnione, bo o to chodziło, nie? To są takie maźnięcia jakby pędzlem.
Hmm.
Tak to wyglądało. Tu ci przy...
Ale to jest ładne.
Cieszę się.
Ale ja uważam, że jest cudnie.
Spoko.
Bardzo mi się podoba.
Cieszę się.
I wielkość jest idealna.
No widzisz. No i super.
I szybko poszło.
Tak?
No nie zdążyłem filmu obejrzeć, kurde.
No, przepraszam bardzo.
<laughs> Z tej strony ja mam coś, z tej strony też już mam. Kurde, jaram się. I było mi bardzo przyjemnie, dopóki nie wszedł kolor, nie? No ale wiem, że kolory bolą mocniej, więc spoko. I co? Słuchacie czy nie słuchacie? Albo może słuchaliście? Jestem bardzo ciekaw, czy ludzie w ogóle znają ten zespół, bo niektórzy nie znają. Wczoraj miałem spotkanie z klientami, sesję w plenerze i tak mówię, że będę robił taką i taką dziarę. Oni, Blink sto osiemdziesiąt dwa? Nie znam. Boże, ja będę miał sesję zdjęciową? Czyli ja nie robię sesji, tylko mi robią.
No.
O Jezus. Fajnie, fajnie, kurde, jaram się.
Jak zostawisz opinię na Google, na Facebooku i zalajkujesz fanpage na Facebooku i na Instagramie, znaczy zaobserwujesz nas, zaobserwujesz nas, to możesz sobie zdrapać jedno z tych trzech pól i pod jednym z tych trzech pól jest zniżka pięć dych na dziarę. W ogóle kolega mnie znalazł w Kinder Niespodziance.
Byłeś w Kinder Niespodziance?
Byłem w Kinder Niespodziance i teraz no, tutaj stróżuję.
<laughs> Ten pan, pan Pokerface, tu jest jego Instagram gdzieś. Tu jest mój Instagram. Polecam serdecznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Piona, na razie.
Ja.
Dzięki.
Dzięki bardzo.
Usłyszymy się na Instagram.
Dobra.
Ja wam chciałem w ogóle powiedzieć, że ten tatuaż, który dzisiaj zrobiłem, ma dla mnie jakieś znaczenie, bo ja się wychowałem na muzyce Blink sto osiemdziesiąt dwa i na wielu innych zespołach, dlatego chciałem zrobić sobie kilka tatuaży z logo zespołów, które mnie wychowały. I no taki zespół właśnie jest Blink sto osiemdziesiąt dwa. I e, nie wszystkie tatuaże u mnie mają jakieś większe znaczenie. Większość rzeczywiście ma typu o pizza, bo kocham pizzę, burger, bo kocham burgera, tu aparaty, klisza, bo jestem fotografem i to jest moja pasja i zawód w ogóle i tak dalej. Ale nie wszystko, bo to nie zawsze musi być tak, że tatuaż musi mieć jakieś znaczenie. Może być po prostu ozdobą. Dlatego właśnie e, chciałem to tak w skrócie powiedzieć. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. E, kolejne filmy z tatuażu, robienia tatuażu już wkrótce, bo będę dużo się dziarał. No, e, dajcie e, obserwację Michałowi, mi, Damianowi, operatorowi, który tutaj jest. Będzie nam bardzo miło, jeżeli będziecie nas obserwować i wyczekujcie kolejnych filmów. Cześć! Wrzucaj te rzeczy, bo ja lubię, jak ty mnie ciśniesz. Bo ty później tego nie dajesz, bo nie chcesz pokazać, jaki jesteś naprawdę.